Agnieszko, ja chciałabym Ciebie zapytać najpierw o nazwę. O co chodzi z tą nazwą? Skąd pomysł na tę nazwę? A potem zapytam Cię, co Wy robicie. Potem Cię zapytam o pączki, bo słyszałam, że niektóre są niekaloryczne, więc ja Cię to wszystko wypytam, ale zacznijmy od samej nazwy. Skąd taka nazwa? I proszę Cię, żebyś to Ty tę nazwę wymówiła.
Nazwa naszej działalności to właśnie Młody Albert. No powiem szczerze, że z nazwy i z samej działalności jestem niesamowicie dumna. Skąd to się wzięło? Właściwie gdzieś tam plany, pomysły na rozpoczęcie takiej działalności zaczęły się właściwie jakieś 10 lat temu, kiedy zaczęłam prowadzić tak zajęcia, pomagać po prostu dzieciom gdzieś tam znajomych. I później sobie pomyślałam, kurczę, czemu właściwie tego nie robić? Na studiach później też miałam taką możliwość, żeby każdy projekt właściwie gdzieś tam robić właśnie w kontekście tej działalności, jakby to wszystko wyglądało i tak dalej. No i brakowało tego pomysłu na nazwę. Tak naprawdę no, latały gary, że tak powiem, jak już był czas, żeby wymyślić nazwę, żeby to wszystko fajnie działało. I no tak poleciały te gary, że ostatecznie zostało Młody Albert. Na początku miał być właśnie Einstein, gdzie często też klienci nas mylą. No mam nadzieję, że już po jakimś czasie to się już zmienia. Miał być Einstein, ale tak naprawdę no, troszeczkę nam się to kojarzyło już z człowiekiem dorosłym, z człowiekiem, który już bardzo dużo umie, dużo rozumie i jest jakby kojarzony z takim geniuszem. Natomiast no, my, no powiedzmy sobie szczerze, może mamy geniuszy, ale jeszcze ukrytych, tak? I właśnie wtedy, kiedy ten Einstein, ten nasz Albert był faktycznie młodym człowiekiem, on też się musiał wszystkiego nauczyć, tak? To nie jest tak, że to jest człowiek, który nauczył się, znaczy urodził się z tą całą wiedzą i nagle stał się geniuszem. Nie, on też tak samo jak nasi podopieczni, on też się musiał wszystkiego nauczyć. Dlatego właśnie został Albert, który się bardziej kojarzy jako młody człowiek niż jako ten geniusz.
Ja chcę też powiedzieć, bo zrobiłam sobie research, Albert Einstein jak był całkiem młody, to był całkiem słaby w tej szkole.
Mhm.
I powiedziano rodzicom nawet, że wiecie co, no tu nie spodziewajcie się za dużo po tym chopie, bo tu to nie wygląda na to, że on tam, wiecie, będzie coś tam.
Tak.
Z plastyki miał tróję, z francuskiego na przykład na maturze miał czwórę i to tak wyglądało, że to tak no tam nie za bardzo. Chociaż no miał kochający dom, miał wszystkie warunki do tego, żeby jakby ten potencjał ktoś w nim odkrył, ale nie odkryli tego potencjału w nim ci, którzy zajmowali się jego edukacją. Więc jeśli dobrze rozumiem to, co wy robicie, to jest właśnie odkrywanie tego potencjału w tych młodych ludziach, żeby dać im najlepszą lekcję na życie. Możesz się mylić na 1000 sposobów, ale szukaj tych rozwiązań.
I to, czym się wy zajmujecie, to tak naprawdę wspieracie ich w ich rozwoju, wspieracie ich w tym, żeby oni mogli odkrywać swoje zasoby. Z jakimi tematami się spotykacie na co dzień i w jakich obszarach wspieracie tych młodych ludzi, bo nie tylko ich, ich rodziców również.
Mhm. Tak, właśnie no, rodzice często przychodzą bardziej z takim problemem, że po prostu nie mają czasu się zająć tymi dziećmi. Tak, to nie jest to, że rodzice nie potrafią, tam nie wiem, czy tabliczki mnożenia, czy ułamków, czy czegokolwiek. Po prostu przyznają się szczerze, nie mamy czasu, tak? No szkoła no, robi co może, ale niestety jeszcze też z dziećmi trzeba usiąść, no nie oszukujmy się. I często właśnie dzieci, jak przychodzą do nas, to problemy są szczerze mówiąc różne, bo tak naprawdę czasami zdarzają się takie osoby, gdzie po prostu no mamy im pomóc, żeby te oceny się nie pogorszyły. No to super generalnie. Jeżeli dziecko sobie radzi, jest ekstra. Ale no, nie oszukujmy się, częściej jest tak, że po prostu no, dzieci mają z czymś problem. I rodzice po prostu rozkładają ręce, no staramy się, kombinujemy, już naprawdę dużo czasu poświęcamy, a nadal dziecko czegoś nie rozumie. Ja akurat prowadzę zajęcia właśnie z matematyki i to bardzo często właśnie widać po jakimś czasie dopiero, gdzie jest faktycznie problem. A problemy są naprawdę różne, bo często jest tak, że po prostu gdzieś dziecko załapało lukę. Po prostu zwykłą lukę. Może gdzieś, nie wiem, powiedzmy jest teraz w ósmej klasie, powiedzmy w czwartej klasie gdzieś, no nie wiem, przez miesiąc chorowało, tak? I na tych lekcjach nie było. I rodzice, no można powiedzieć, że sobie to odpuścili. No przecież to są tak oczywiste tematy, że to dziecko sobie na pewno poradzi i nie ma potrzeby, żeby to opanowywać. Może iść do szkoły z powrotem, będzie okej. Tak niestety nie jest. To często wtedy wychodzi w piątej klasie, w szóstej. Do tego właśnie wychodzi też kolejne, kolejne działy, które się z tym łączą i no niestety te luki się ciągną. Nie ma takiej możliwości, żeby to nadrobić, nie? Ale też drugim ważnym aspektem tutaj, z którym coraz częściej się spotykamy, który właśnie zauważyłam, jest brak pewności siebie. I tak naprawdę tutaj Pani Marzeno, tak jak Pani wspomniała, no, nawiążę tutaj do tego błędu czy porażki. Dzieci bardzo często traktują swoje błędy jako porażki.
Jak porażki, czyli mamy Grunwald, po prostu leżą zwłoki, po prostu Grunwald.
Tak, jak Grunwald. To po prostu, to już jest pozamiatane. <laughs> To już jest pozamiatane i tak oni to niestety widzą.
No właśnie.
I po prostu przychodzą nawet same dzieci, tak? Bo postaramy się jednak, żeby to była taka atmosfera bardziej, bardzo przyjazna.
na zasadzie szczerości. I oni mówią, tak, ja tego nie dam rady zrobić. I wtedy jest próbuj, próbuj, bo tak naprawdę jeżeli nie spróbujesz, nie popełnisz błędu, się nie nauczysz, tak? No, nie ma takiej opcji.
No właśnie, dzisiaj jesteście przykładem różnych inteligencji. Wy wszyscy tutaj razem jako nasi goście, dlatego że my nie mamy jednej inteligencji, tak jak nam ktoś kiedyś wkleił, że William Syme miał 250 do 300 punktów inteligencji. My mamy 7 rodzajów. Myślę sobie, że Błażej jest bardziej z inteligencji muzycznej. Myślę sobie, że ty, Agnieszko, jesteś z tej inteligencji na przykład logiczno-przestrzenno-matematycznej. Myślę sobie, że Marek może być z tej bardziej też wizualnej, że to nie jest tak, że my musimy być we wszystkim dobrzy, że my mamy któryś kanał, w którym się komunikujemy i możemy odnosić w plastyce porażki. Mój syn lubi matmę, ale jak ma zrobić coś z techniki, to on jest już ugotowany. On po prostu już nie, on woli wszystko, tylko nie to. I też to, co powiedziałaś o tym, że dzieci odbierają tę porażkę po prostu jak ten przysłowiowy Grunwald, to też mówi tam nam to, że one się boją w ogóle wychodzić do przodu. Bo to jest tylko przykład danego przedmiotu, ale on mówi, no dobra, tego też nie umiem, tego też nie umiem, tego też nie umiem.
Mhm.
Jesteście takim miejscem transformacji, które powoduje, że wy pod przykrywką, tak to pozwolę sobie powiedzieć, tego danego przedmiotu otwieracie ich na chęć do życia. Bo wy im otwieracie tę chęć do życia.
Tak.
No to wytłumacz się, moja droga, jak to jest, że wasze pączki nie mają kalorii.
A no nasze pączki w jeden dzień w roku kalorii nie mają.
<laughs>
<laughs>
Pod warunkiem jednakowoż, że... <laughs>
Jednakowoż, że będą spożyte w czasie korepetycji. <laughs> Faktycznie tak, w ten jeden dzień w roku się po prostu objadamy na tych zajęciach, no co mam powiedzieć. <laughs>
Objadacie się, bo jak się myśli bardzo intensywnie, zużywa się dużo glukozy, więc wtedy ten pączek nie wchodzi tam, gdzie wchodzi, tylko on po prostu całkowicie się zużywa, nie?
Oczywiście. Czekolady, cukierki, także jak najbardziej. No dla mnie to jest coś, no, ja rozumiem, że w szkole no, jednak mamy pewne zasady, tak, że nie powinno się jeść na tych lekcjach, czy tam pić, czy tego. No, ale właściwie w sumie dlaczego? Tak? Dlaczego? No po prostu jeżeli mamy taką potrzebę, niech będzie luźniej, niech będzie spokojniej. I faktycznie jeżeli dzieci widzą, że my na przykład się objadamy tymi pączkami razem z nimi, <laughs> to wtedy oni z nas odkrywają po prostu swoich przyjaciół i dzięki temu nam bardziej ufają, a o wszystkim potrafią też powiedzieć.
Jaka jest wasza oferta na dzisiaj? Gdzie was szukać? Jaka jest wasza oferta?
W tej chwili prowadzimy zajęcia z matematyki, z języka angielskiego. Zajęcia prowadzimy zdalnie. No właściwie to taką furtkę nam otworzyła ta cała nasza pandemia. Natomiast stacjonarnie również, stacjonarnie na Suchostrzygach, jednak no, teraz już powolutku się,
W reżimie sanitarnym.
Mhm.
Proszę, jeszcze raz.
W reżimie sanitarnym teraz.
Tak, dokładnie, tak, jak najbardziej.
Mhm.
Natomiast no teraz już się powolutku rok szkolny kończy. Mamy taką przyjemność, tutaj się może troszeczkę pochwalić. Od przyszłego roku zmieniamy miejsce prowadzenia działalności.
Nie wolno troszeczkę, trzeba bardzo się chwalić.
<laughs> To się trochę bardzo pochwalę. Zmieniamy miejsce prowadzenia działalności, zmieniamy to na większy lokal, gdzie będziemy mieli więcej możliwości. I też właśnie wejdzie też większa oferta, nie tylko matematyka, język obcy, język angielski, ale również takie przedmioty jak język polski, chemia, biologia, czyli wszystkie takie no, maturalne. Może pomyślimy jeszcze nad plastyką. <laughs>
Jest opcja, macie już klienta jakby.
Okej, dam znać.
To jest właśnie ta inspiracja, która się wydarza w trakcie tej rozmowy. A jakie macie plany na przyszłość? No bo przenosimy się do większego lokalu, otwieramy się na jakby większą ofertę, to się już wydarza, więc za chwilę będziecie musieli urosnąć w zasoby, urosnąć w ułożenie całego harmonogramu, tam to pewnie też jest wpisane w jakieś ilość błędów, ale tak docelowo, gdybym miała Was zapytać jako biznes, to co chcecie za 10 lat? Gdzie się widzicie w tej przestrzeni?
Ale mówiąc szczerze, to jeżeli chodzi o plany, to niestety no, tutaj cała rodzina się ze mnie śmieje, że na wszystkie pomysły mi życia nie wystarczy. Natomiast myślałam też o tym, żeby w pewnym sensie rozwinąć troszeczkę też markę na inne miasta tutaj dookoła, czyli Pruszcz na przykład, Malbork, Starogard i tam po prostu otworzyć filię też Młodego Alberta. To tak powiedzmy, to za 10 lat by było okej. <laughs>
Fantastycznie, czyli robimy ekspansję, po prostu zdobywamy świat. Gdybyś mogła powiedzieć takie zdanie, które Tobie pomaga w trudnych momentach, w trudnych sytuacjach, w trudnych chwilach tej przestrzeni biznesowej, dla tych wszystkich z nas, którzy dzisiaj na tym spotkaniu są, to jakie to jest to Twoje takie ulubione, wspierające Ciebie zdanie, myśl, sentencja, działanie, coś, co Ci tak pomaga?
Taka myśl, która mi pomaga, którą zawsze sobie wpisuję co roku właśnie w kalendarzu takim nauczyciela, tak? Mimo że tutaj mówię od razu, nie chcemy być jakby kojarzeni z nauczycielami, to ten kalendarz nauczyciela jednak mam i zawsze na początku roku wpisuję sobie takie hasło: pracuj tak ciężko, żeby któregoś dnia twój podpis został nazwany autografem. Także myślę, że to by była fajna sentencja dla tych, którym nie zawsze się chce, ale myślę, że bardzo motywująca.